Niektórzy znacie Dobrego Łotra, spotkaliście się z nim, gdy głosiłem rekolekcje w waszych wspólnotach, parafii. W mojej parafii też głosiłem rekolekcje. To jest wielki święty. Dzisiaj przez nas trochę zlekceważony, bo nie jest taki święty jak my. Wstydzimy się trochę Dobrego Łotra, a oni mówili ojcowie, że jest to większy święty od Piotra, bo przyszli męczennicy, zaparli się Jezusa, uciekli, a on wyznał wiarę z ambony krzyża. Nie widział znaków, nie widział cudów jak apostołowie, ale w tym momencie największego upodlenia ludzkiego zgorszenia, porażki, byśmy powiedzieli, Jezusa, gdy patrzymy na krzyż, on wyznał wiarę w Niego. Jest to człowiek, który był bardzo bliski świętej Teresce od Dzieciątka Jezus. Miała do niego szczególne nabożeństwo. To od niego wzięła ona w swej drodze drogę pustych rąk. To on, biedny, z pustymi rękami przyszedł do Pana, nie mając nic. A Bóg w jednym momencie uczynił go świętym, świętym Kościoła, pierwszym synem krzyża, pierwszym wprowadzonym do Królestwa Niebieskiego. I dziś ten święty w tej sytuacji tak bardzo trudnej, byśmy powiedzieli może lęku, porażki, przerażenia, obaw. Ten święty, który wydawałoby się, drodzy moi, że przegrał swoje życie, bo umarł na krzyżu, zmarnował swoje życie, ale został uświęcony, bo w tym krzyżu spotkał Jezusa. I drodzy moi, chcę, żebyście popatrzyli na Dobrego Łotra. I razem ze mną pomodlili się: Dobry Łotrze, patronie czasów trudnych, pobłogosław mi, pobłogosław mojej rodzinie, abym w doświadczeniu krzyża nie stracił, nie straciła wiary, byśmy nie stracili nadziei, byśmy ufali Jezusowi. Jezu, wspomnij na mnie, wspomnij także na tych, którzy zagubili się z owczarni Pana, którzy mimo trudnego dzisiaj doświadczenia jeszcze serca mają zamknięte. Za nich także prosimy przedstawiennictwo Dobrego Łotra. Święty Łotrze, módl się za nami i uproś nadzieję, uproś wiarę, uproś ufność nam wszystkim.
Chcę w tym dniu, tuż przed rekolekcjami, bo jutro zaczynamy rekolekcje, wzywając wstawiennictwa Dobrego Łotra, wam błogosławić właśnie ikoną Dobrego Łotra. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobry Łotr to człowiek wielkiej skruchy, wielkiej przemiany i człowiek, który doświadczył wielkiego miłosierdzia. Niech on nas prowadzi w tym czasie i pewne tematy właśnie tej pustych rąk, one będą także podejmowane w tych rekolekcjach, które jutro się rozpoczną. Do usłyszenia, do zobaczenia. Szczęść Boże.